siedem siedemset. Czołg, który może zastępować dwa siedem siedem w pewnych momentach bitwy. Ale być od niego lepszym, ponieważ wychylasz raz, robisz dziewięćset osiemdziesiąt A P C R-kami i się chowasz. Tylko że A P C R ma trzysta sześć i tu jest czasem problem. Panie, nasz pan stuwej wpisz pan, że <laughs> zero dwadzieścia dziewięć celności.
Do roboty.
Tak. Dobra, jadę jak najszybciej do początkowych krzaczków. Nie ma żadnego F V, żeby mnie zone-shotować. Ani jadzi. Bez golda byłbyś żółty. Z goldem jestem żółty.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło.
Tysiąc moje.
Przeciwnik oberwał.
A może i dwa tysiące. To się zaraz skoryguje.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Dwa tysiące moje. Jeszcze pięć siedemset.
Uważaj! Wycofuj się!
No nie, co mi szkodzi. Eee, śmiem twierdzić, że to może być trzy tysiące w tym momencie. Bo to wyglądało, jakby się zatrzymywało tam.
To musiał poczuć.
A, zwarzywiony strzał. Po dziewięciu godzinach streama Pawian zaczyna warzywić strzały? Nie, Pawian warzywi przez całe dziewięć godzin streama strzały. Let's go to the rainbow!
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Trafienie w sojusznika. Tyle dobrze, że po spocie mi go zaliczyło.
Gąsienica zerwana, stoimy. To musiał poczuć. To musiał poczuć.
No, to nie był mój pik życia. Ale mamy cztery osiemset, co najmniej. cztery osiemset. Ten Iseł. Jestem za niski na tego Iseła troszeczkę. Hmm. Chodź. Nie?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
No ta M sto trójka chyba nie policzyła e, pestek, które dostaje na przejeździe. A dzielnie przyjęła wszystkie.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
Niech będzie i trak.
Gąsienica naprawiona! Jazda! Dorwaliśmy go.
sześć i pół. No nie, siedemset trójka nie, siedemset czwórka nie dostała ani jednej pechy. Ma tyle, ile miała.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
Do it.
Weszło jak w masło.
S
Przeciwnik oberwał.
sto dwadzieścia jeden, um, pięćdziesiąt sto dwadzieścia mogło dostać pecha, bo się nie wyświeciło na fullu. A nie, to nie jest mój kaliber. W sensie nie mój damage. Za mało.
Cel namierzony!
Dobra. Hello, Three Mark of Excellence.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć trzech odznak biegłości.
Dorwaliśmy go. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Witamy. Zapraszam na streamy codziennie. No prócz piątku i soboty w tym... Raczej... To ja gadam piątku, soboty. E, w sobotę, jeśli hotel mi pozwoli, to będzie stream, a w niedzielę streamu nie będzie.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
U ponie- a w poniedziałek jestem u Kamilitera i tam będę robił streama. Pożegnanie Meliny streamerów.
Zobaczymy, jakie średnie tu wykręciłem. Totalnie spieprzone są tu średnie. Wstydzę się, że zrobiłem tak tym czołgiem mało. siedem tysięcy sześćset damage'u, tysiąc sto spota. Eee, cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt pięć. O. No wstydzę się tego, że tak mało zrobiłem średniego. Do zobaczenia. Z... Poza chwilę markuję następny czołg. <laughs>